Siemanko, jestem Piotr Tomaszewski, a dzisiaj podejmę wyjątkowe wyzwanie. Zastanawialiście się kiedyś, jak to jest żyć przez cały dzień jak Dwayne "The Rock" Johnson? Ja też. Dlatego postanowiłem spróbować i nagrać to dla was. Przez 24 godziny będę jadł, trenował i żył jak Dwayne Johnson. A to oznacza ogromne posiłki, wyczerpujące treningi i nieustępliwą dyscyplinę. Czy dam radę przetrwać? O tym przekonacie się w tym odcinku. Także zostaw łapkę w górę i miłego oglądania.
Siema, jest 3:54. Ja wstałem 5 minut temu i to nie było łatwe zadanie. Ostatnio i tak wstaję powiedzmy około w pół do szóstej, ale i tak no jest środek nocy, nie? Także piję kawę i pierwsze co robi Dwayne Johnson to cardio. Także zrobimy cardio. 40 minut cardio zrobione. Spociłem się, także muszę zmienić koszulkę i czas na śniadanie, które będzie też wyzwaniem, bo nigdy o 5 rano nie jadłem steka z jajkami i owsianką. Ale trzeba to zrobić jak najszybciej, bo za godzinę będę na siłowni. Zmieniam zdanie. Stek z rana wchodzi zajebiście.
Ja już jestem po treningu i teraz potreningowy posiłek, czyli posiłek numer 2, czyli pierś z kurczaka, ryż i brokuł, czyli taki typowy kulturystyczny posiłek. Generalnie jakby cały dzień to jest takie typowo kulturystyczne podejście, gdzie mamy bardzo dużą ilość białka i to naprawdę jest no, przeogromna ilość. Ja potem sobie to w miarę tak mniej więcej podsumuję, ile tych kalorii wyszło właśnie białka, węglowodanów i tłuszczu. Bardzo mało tłuszczu jest w ciągu dnia, bo tak naprawdę jedynym źródłem tego tłuszczu to jest to, co występuje naturalnie w mięsie. No i z dwóch jajek, które jest jeden na śniadanie. No i jeszcze węglowodany. Oczywiście, no i warzywa zielone. Także mam tutaj 190 gramów piersi z kurczaka, zamarynowaną w przyprawie do kurczaka, sól, pieprz, czosnek, papryka. A tutaj mi się będzie gotował brokuł i ryż jaśminowy. Tu mam 90 gramów odmierzone. Także tak to wygląda. O dziwo, po tym śniadaniu myślałem, że się będę mega źle czuł na treningu. To była moja największa obawa dzisiejszego dnia tak naprawdę, więc już teraz będzie z górki. Znaczy, drugą obawą jest to, że w ogóle tego nie przejem wszystkiego, ale no, to właśnie była taka moja obawa, że jak zjem steka wołowego, jajka i owsiankę, czyli rzeczy, które są dosyć ciężko strawne, bo mówimy tutaj i o sporej ilości błonnika, z płatków owsianych i z owoców, mięso, jajka, no to się ogólnie wszystko długo trawi. A o dziwo godzinę po tym jak zjadłem, jak już byłem na siłowni, to się czułem bardzo dobrze. W sensie nic mi się nie odbijało, czułem się w miarę lekko, miałem energię na tyle, że jednak jak człowiek wstaje o 4 rano i jeszcze robi 40 minut cardio przed treningiem, no to tej siły tyle nie ma, co normalnie. Ale nie było najgorzej. Także teraz kolejne wyzwanie, czyli jedzenie.
Właśnie, o mały włos bym zapomniał wspomnieć o tym, że ruszyło konkurs na przemianę, na transformację ruszył Szmexy Challenge jak co roku. I główną nagrodą do wygrania jest po pierwsze 1000 zł w gotówce, 100, 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 1000 i główne nagrody są dwie, dlatego że jedna jest dla mężczyzny, w sensie dla najlepszej przemiany męskiej, a druga dla żeńskiej, więc mamy 2000 zł. W dodatku zwycięzca wygrywa poza tym bon na 500 zł do wykorzystania w Centrum Szkoleń Sportowych, a do tego dowolnego e-booka z mojej strony oraz dostęp do szkoły programowania treningowego. I to jest nagroda za główne miejsce, nagroda za drugie i za trzecie również jest, a także nagrody dla osób wyróżnionych. Jeżeli chcesz wiedzieć więcej informacji na ten temat, na temat tego challenge'u, kliknij w pierwszy link w opisie, tam Cię przekieruję i dowiesz się więcej informacji. A póki co ja siadam dalej do roboty i niedługo czeka mnie trzeci posiłek. I jak żeby inaczej, mięso z ryżem i zielonymi warzywami. Kolejny posiłek, czyli znowu wołowina, polędwica wołowa, bataty w formie frytek i brokuły, te co wcześniej gotowałem, bo było tego dużo. Także to jest trzeci posiłek, jeszcze dwa przede mną. Nie chce mi się jeść. W ogóle, że dzisiaj kupiłem sobie AirPodsy Pro 2, dlatego że moje stare coś się z nimi stało i muszę je oddać do naprawy, ale no nie wyobrażam sobie nie mieć słuchawek i też chodziły za mną w sumie, żeby kupić. Bo tak jak wyszły, to dużo było ocen, że no, są praktycznie takie same jak te poprzednie, że nie ma sensu kupować. No ale właśnie, że taka sytuacja się pojawiła, no to sobie dzisiaj kupiłem i powiem Wam, że jestem zdumiony wręcz, bo po pierwsze jest duża różnica, jak chodzi o ten noise cancelling, w sensie wytłumianie tła, to jest znaczna różnica i to od razu czuć. Ale druga sprawa, co mnie bardziej zdziwiła, to poziom głośności. Głośności? Tak to się, tak, no w sensie, że są głośniejsze, nie? I są dużo głośniejsze, bo tak powiedzmy, że jak ja zawsze słuchałem na full w AirPodsach Pro muzyki, że miałem na maksa, że tak powiem, wykręcony ten volume i wtedy było dla mnie tak git, że może ciut głośniej byłoby czasami ok, ale no zazwyczaj mi to wystarczyło. A tutaj, no to bym chyba kurwa ogłuchł, nie? W sensie miałem tak na 3/4, może 2/3 ten volume i już była taka jak poprzednia. I po prostu mnie to dziwi, dlatego że większość słuchawek, jak też szukałem, patrzyłem i też miałem wcześniej, no to ten poziom decybeli był podobny, maksymalny. Więc dla mnie to jest bardzo miłe zaskoczenie, bo lubię głośno słuchać muzyki, jakby wiem, że to nie jest zdrowe, ale trudno. Jakby większość mojego życia <laughs> jest zdrowa, więc jebać! Lecimy z kolejnym posiłkiem i to jest lekka zamianka, dlatego że u Dwayna to jest ostatni posiłek, u mnie to będzie przedostatni posiłek, ale muszę tak po prostu zrobić. Więc będzie to omlet z białek jaj z warzywami i w sumie to za godzinę będę jadł kolejny posiłek już. Nie mam ochoty już jeść, ale trzeba, robimy to. Także podsmażę na patelni, właśnie tutaj mam warzywa, tu mam cebulkę taką małą, paprykę słodką i pieczarki. I jak to się udusi, zmięknie, to wleję na to białka jaj, posolę, popieprzę, dam może jakąś srirachaę czy coś dla smaku. Swoją drogą to prócz właśnie tego cardio rano i treningu, no to jeszcze zrobiłem 12,5 tysiąca kroków, także był to aktywny dzień, ale nie był jakoś tak, powiedzmy, że już miałem takie dni, to nie jest jakoś dla mnie bardzo duża ilość aktywności. Gorzej by było, jakbym miał na przykład dzień jako Jake Gyllenhaal szykujący się do roli w Southpaw, bo z tego co wiem, to on tam trenował chyba 2 razy dziennie, a przynajmniej tak mówił, że tak robił. <laughs> Więc to mógłby być większy wyczyn, ale dajcie znać w komentarzu, jak wam się podobał taki odcinek, kogo następnego byście chcieli i wybiorę jedną z osób, które będą najbardziej łapkowane. Czy to właśnie będzie Jake Gyllenhaal, czy to będzie jakiś, nie wiem, Jason Statham, czy Chris Bumstead, też bardzo chętnie. Także dajcie znać w komentarzu i czas robić omleta. Omlet z białek jaj nie wyszedł, wyszła papka z białek jaj. No ale tak to jest, jak nie ma tłuszczu, no to nie ma się jak trzymać. I też pewnie ja po prostu też nie umiem robić omletu, bo nie jem na co dzień takich rzeczy. Także tak. Sriracha dla smaku. I zaraz będzie następny posiłek. Ostatni posiłek dzisiejszego dnia, czyli jakieś 320-330 gramów pstrąga i do tego 100 gramów ryżu. I na wierzch dałem trochę sriraczy. Jedna to jest zwykła, czerwona, a druga to jest jaka?
Majo.
A druga to majo. Bo trochę smaku musiałem dodać, bo po prostu totalnie mi się nie chce jeść. A tego jest dosyć dużo, nie? Bo tu na talerzu No i bez warzywek na szczęście, bo też nie za bardzo nie mieliśmy nic co dodać.
Już bez warzywek.
No to na tym talerzu jest 1000 kalorii. Także odpalamy Parks and Recreation, bo się mega wkręciliśmy i w sumie pewnie skończymy w ciągu, nie wiem, tygodnia, dwóch to oglądać. Polecam, fajne, nie jak The Office. The Office nic nie przebije, ale fajne.
Flashbacki. <laughs> No. Się nad kocim życiem zastanawia.
Flashbacki z Wietnamu.
<laughs> O.
Udało się, proszę Państwa, mamy ostatni posiłek. Jest 22:30 i został właśnie jeszcze shake proteinowy, który teoretycznie powinien wjechać jakby razem z omletem, no ale bym wtedy, nie wiem, no nie dałbym rady na pewno, bo jestem totalnie pełny i jak właśnie mam ocenić, to powiem Wam, że ja ogólnie jestem typem człowieka, że lubię dużo jeść, zawsze potrafiłem dużo zjeść, ale jak miałbym tak jeść codziennie, no to nie dałbym rady, nie? To jest masakra. Także podsumowując, wpadło 4000 kilokalorii, 350 gramów białka, 85 gramów tłuszczu i 460 gramów węglowodanów. Także białko wpadło mniej więcej dwa razy tyle, ile ja jem na co dzień. Na palcach jednej ręki chyba mógłbym policzyć dni, w których jadłem tyle tego. Także no, dieta była ciężka, trening był lightowy. Jakby to jak trenuję The Rock nie robi na mnie wrażenia. Ale jeżeli chodzi o jedzenie, no to robi. Jeżeli podobał się ten odcinek, zostawcie łapkę w górę, zostawcie komentarz, napiszcie właśnie w komentarzu, jaki następny dzień zrobić w kolejnym odcinku. Zasubskrybujcie kanał i do zobaczenia.